Hmm? Mhm.
Dzień dobry.
A, mój szanowny kolega. Odstaw no, kolego, tę parszywą kaszkę. No jedz, jedz.
Jak zdrowie pańskie? Słyszałem, że ciężko pan chorował.
Niech się kolega o moje zdrowie nie troszczy.
Ja się nie troszczę jako kolega, tylko jako szwagier.
Mhm. Co?
Jako pański szwagier.
Co to znaczy?
To znaczy, że jesteśmy szwagrami.
Kłam!
Ożeniłem się z pańską siostrą.
Łżesz, ty bezczelny bałwanie!
Czy panu hrabiemu gorzej?
Puść mi stąd! Puść do diabła!
No. Więc widzisz, hrabio, że ze mną nie ma żartów. Powiadam, przedwczoraj ożeniłem się z pańską siostrą. Co hrabia o tym sądzi?
To skandal.
Dlaczego skandal?
Jak mogła hrabianka ponimirska wyjść za takiego gbura i chama? Za takiego człowieka gminnego jak pan... Jak panie... Jak pan się nazywa?
Dyzma.
Śmieszne nazwisko.
Wolałby pan, żeby dalej była żoną Kunika?
No nie, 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 nie. Przypuszczam, że pan nie będziesz gorszym łajdakiem niż ten kunik. Zresztą pan jesteś na to za głupi.
Niech się hrabia liczy ze słowami. Zamiast mnie obrażać, dziękuj pan Bogu.
Hmm?
Ja nie będę się znęcał nad panem jak pański pierwszy szwagier. Przeniesie się pana do zamku. Będzie pan miał całkowitą swobodę. Będziemy żyć razem, we trójkę, jadać razem, w gości wyjeżdżać razem i gości przyjmować.
Mówi pan serio?
Ale zupełnie serio.
I będą mi dawali konia pod wierzch?
Wszystko. Będziesz zupełnie swobodny. Ja ci dam nawet parę groszy na drobne wydatki. Długi pańskie już spłaciłem.
O!
Tak. Tylko że ja też mam pewne swoje warunki.
Jakie?
Nie śmiesz pan powiedzieć, że to, co pan opowiadałeś o mnie, o tym Oksfordzie, o tej Kurlandii, że to jest nieprawda.
<laughs> Ludzie wierzą w ten absurd?
A dlaczego mają nie wierzyć?
Przecież dość spojrzeć na pana.
Nie twój interes. Masz milczeć. A po drugie, tak po cichu, żeby nikt nie wiedział, musisz mnie trochę poduczyć po angielsku.
Ja mam chamów uczyć.
Nie, głupia małpo!
No, no, no.
Albo zrobisz tak, jak ci każę, albo w trymigacie przeflancuję do tworek.
Brutus, Brutus, słyszysz? Znowu twojego pana chcą umieścić w domu wariatów.
No, wybieraj jak wolisz.
Proszę do mnie nie mówić na ty.
A teraz jesteśmy szwagrami. Teraz powinniśmy sobie mówić na ty.
Ciekawe. Pan nie czuje dystansu, jaki nas dzieli?
Jaki dystans? Chyba ten, że ja jestem normalny, a ty masz fiksą dyrdą we łbie. No, wybieraj. Tylko pamiętaj, ze mną żartów nie ma. A i w mordę potrafię tak dać, że wszystkie zęby wylecą.
Naprawdę, to ciekawe. Ja słyszałem, że są takie uderzenia, ale nigdy nie widziałem. Wie pan co? Zawołam Antoniego, niech pan na nim zademonstruje takie uderzenie. Antoni!
Ja nie Antoniemu dam w mordę, a tobie. No więc jak? Wybieraj. Co wolisz? No, szybko, wybieraj.
Co za poniżenie, co za upadek. Mam tego mużyka nazywać na ty i jeszcze pakować angielszczyznę w ten tępy łeb.
No. To bądź zdrów.
Nie, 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 niech pan jeszcze zostanie, bo mnie się nudzi samemu.
A nie będziesz. Sam jeszcze dzisiaj przeflancuję cię do tworek.
Nie, to ja zgadzam się na wszystko.
Nie będziesz kłapał dziobem?
Nie.
Będziesz mnie uczył?
Będę.
Jak mam na imię?
Ja nie pamiętam, to jakieś idiotyczne imię.
Nikodem.
Nikodem.
No. W porządku?
Tak.
Zgoda?
Tak.
No, dawaj, Żorż, łapę. Serwus. No.
No. Antoni! Antoni! Czemuś zamilczał przede mną?
Co zamilczałem?
No jak to, że moja siostra wychodzi za mąż, ty stary ośle, pakuj się, przeprowadzamy się.
Panieciu! Gdzie?
Do pałacu!
Witam, dyrektorze. Witamy w naszej samotni. Bardzo nam miło. Czym zasłużyliśmy na tak wielką łaskawość? A, co tam w Warszawie? Jak tam przesilenie rządowe?
Właśnie w tej sprawie miałem zaszczyt tu przybyć.
Nie rozumiem, jak to w tej sprawie?
Wielce szanowny panie prezesie, przybywam tutaj z polecenia pana prezydenta, by w jego imieniu prosić pana o przyjęcie misji tworzenia nowego rządu. Oto list odręczny. List odręczny pana prezydenta.
Że co?
Pan prezydent ma nadzieję, że pan prezes stworzy nowy gabinet i stanie na jego czele. Pan prezydent nie wątpi, że pan prezes nie odmówi mu. Zwłaszcza dziś, w dobie ciężkich powikłań politycznych i ostrego kryzysu gospodarczego, kiedy trzeba ratować kraj przed staczaniem się po równi pochyłej. Pan prezydent wierzy, że właśnie pan, który cieszy się nie tylko jego, ale całego społeczeństwa zaufaniem, skutecznie temu podoła. Że wysoki autorytet, wiedza i doświadczenie, jakie są pana udziałem, dadzą pełną rękojmię, iż stworzy pan rząd silnej ręki, że podźwignie pan pomyślność kraju, który z takim utęsknieniem czeka na silnego człowieka. Pozwoli pan, że również ze swojej strony dołączę skromne zapewnienie, że wierzę, iż tylko pan jest w stanie tego dokonać. Panie premierze.
Zechce pan premier przyjąć serdeczne gratulacje.
Oczekuję łaskawej odpowiedzi pana premiera.
Proszę pół godziny czasu do namysłu. Panie Krzepicki, za mną.
Witek, witam cię serdecznie. Cieszę się, że przyszedłeś z taką.
Otóż widzi pan, zastanawiam się, co robić.
Jak to się pan zastanawia? Przecież to jasne. Taka władza.
To nie jest jakiś tam bank. To jest całe państwo.
No i cóż z tego?
A to, że mogę sobie nie dać z tym rady.
Znajdziemy jakiś pomysł. O to się nie boję, co jak co, ale pomysłów to już panu prezesowi nie brak. Niech pan sobie wyobrazi. Obejmuje pan rząd. Ludzie są zadowoleni. Społeczeństwo jest usatysfakcjonowane. Potem robi pan efektowne posunięcie, a jeszcze do tego niech przyjdzie dobra koniunktura.
A jak nie przyjdzie, to się zblamuje i tyle.
Chodź, Ninuś, chodź.
Niech pani sobie wyobrazi, że pan prezes ciągle się waha.
Widzisz, Ninuś, to wszystko nie jest takie proste. A poza tym dobrze mi tu w Koborowie.
Kochany. Jakiś ty kochany. Ale nie, Niku, nie posądzaj mnie, broń Boże, o egoizm. Zapewniam cię, że wolę być z tobą tutaj, niż nazywać się panią premierową. Ale jeśli z miłości dla mnie pozbawisz kraj swojej ręki kierowniczej, ja sobie tego nigdy nie wybaczę. Moim zdaniem powinieneś ratować kraj.
Zostaw, zostaw. Tak myślisz.
Wiem. Mam pomysł. Zaraz po objęciu urzędowania jedziemy do Londynu.
Po co?
Po pożyczkę. Kto inny by nie dostał, ale przecież pan prezes ma tam tylu kolegów z Oksfordu.
Zastanowię się. Przejdę się i się zastanowię.
Nina na mnie liczy. Jest we mnie coś. Nie wiem, co mam zrobić. Pakowałem się z tym angielskim. Cholerny Oksford. Przecież oni od razu się zorientują, że ja ani B, ani M. Żorż mnie nauczy.
Z czego się pan śmieje?
Z czego? Nie z czego, moi państwo, tylko z kogo? Z was się śmieję, z was!
Panie!
<laughs> Milczeć! Sapristi, z was się śmieję, z was! <laughs> Elita! Elita! Otóż oświadczam wam, że wasz mąż stanu, wasz wielki człowiek, wasz Nikodem Dyzma to oszust, łajdak, hochsztapler i kompletny kretyn. Idiota, który nie ma zielonego pojęcia nie tylko o ekonomii, ale i ortografii. Spójrzcie na jego gębę, na jego prostackie maniery. Przecież to skończony tuman. <laughs> Daję słowo honoru, że nie tylko w żadnym Oksfordzie nie był, ale nie zna również żadnego języka. To wy sami wywindowaliście to bydle na piedestał. Wy! I z was się śmieję, głupcy! Z was!
No co to jest? Co to ma znaczyć?
Panie ministrze, panie.
Zaraz.
Co to jest? Kim jest ten pan?
Proszę wybaczyć, panie dyrektorze. To mój siostrzeniec, a szwagier pana prezesa. No, zwykle bywa spokojny. Niespełna rozumu.
To wariat.
Biedny chłopak.
Ach tak.
Proszę, proszę państwa, zaraz, proszę.
Wariat.